Siemanko widzowie, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, dzisiaj będzie dalej YouTubers Life OMG i mam 31 poziom, tak jest. O, punkt talentu mogę rozdać. Może tutaj easter eggi, ale więcej subskrybentów nagrywając filmy z rozgrywki, poradniki i speedruny. No to raczej jak najbardziej. O co to jest? No taki film, na którym robisz coś, czego nie zrobił nikt inny w grze. Combo poradnik, aha, ciekawe. O, tu mogę, aha! I niech followersi ci zazdroszczą. Unboxingi musisz nagrywać, zanim otworzysz pudełko. Aha! Tak to działa, okej, ciekawe. Okej. Jako pierwszy graj w nowe gry dzięki ofertom na wyłączność od największych wydawców na rynku. Ej, to też ciekawe w sumie, bez kitu. Bez kitu, no ciekawe. Które jeszcze jestem ten? Jakie mamy miejsce w filmie? O, Randall spadł, 45. Pff. O, jestem trzeci! Uuu, wow, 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 wow. W <laughs> takim przypadku ja mam jakąś tam gierkę, no ale już nie chcę z niej nagrywać. O, poradniki, za poradnik wyskejtowali. Nie chcieli poradników do tej gry. No dobra, no dobra, no to nie będzie w dupę ten. No to czekajcie. Kupię nową giereczkę i nagrywamy w dupę coś ciekawszego. Ale te poradniki coś tam wyświetleniowo robią, no to co wam się nie podoba w dupę? Mi chodziło o wyświetlenia głównie, no to w czym problem? <laughs> Where is problem? Where is this problem, bro? No zostaj numerem 1, no to właśnie zaraz zostanę, bo już mam trzecie miejsce. O, cześć kochanie! Nie, to ja jednak z tobą nagram, bez kitu. To jednak kochanie z tobą chyba nagram, bez kitu. Co to mamy za gierki? A nie wiem, co to się wypije. Russian? Nie wspieram, nie wspieram. Żadne Russia, nie wspieram, nie wspieram takich gier. Polka? No to Polka zrobiła tą grę? No to kupuję, bez kitu, to kupuję, tak, wspierajmy polskich twórców, bez kitu. Super bingo. Bliski fury. O, dawaj, nagrywamy. Nie wiem, czy, ale nie czy mam tą konsolę, ale bym w sumie kupiła furasy. <laughs> Furasy bym kupiła. Fancy Barian. No, oceny to ma ten. To ma jakieś wysokie oceny. Ale to już spadło wyświetleniowo. O, maj 4 to wyszło. No to może to nagrajmy.
Nie wiem, czy mam tą konsolę, ale pewnie mam, bez kitu. O, Randall jest smutny? No to wypieprzaj na urlop, masz. I tak, parchu, nic nie robisz już dla tej firmy, to wypieprzaj. Na urlop, szmato. Koniec dupę. O, dislike'i. Ile dislike'ów tam leci nagle. Ja cię sunę, ile dislike'ów poleciało. Ja cię sunę, ale dislike'i, dislike'i. Dobra, kochanie, nagrywamy. Dawaj, kochanie, nagrywamy. Muszę być w top 1, top 1. O, to i to jest popularne. Dawaj tą Polkę, nagrywamy w duecie, dawaj. Dawaj, kochanie, nagrywamy tą Polkę. Tą mega polską grę nagrywamy, kochanie. <laughs> Dawaj, kochanie, nagrywamy to, bez kitu. Duet. A, duety nagrywamy, dawaj, kochanie. A, gdzie ty jedziesz? A, ty idziesz tam. Twoja żonka to pójdzie, czy tak niezbyt? Czy tak, no niby duet, ale żonci nie będzie. O, idzie, idzie, dobra żonka, cześć. Dawaj, nagrywamy, potem pogadamy, bez kitu, ale no. Pomóż mi się stać top 1, potem pogadamy. <laughs> Średnia gra, no to jaka średnia? Porada w dupę guru, będzie lepsza gra. Średnia gra, od razu w dupę już mnie skazują na jakieś średnie gry. Co to ma być? Menu główne, to co? MVP! No i proste. O, jeszcze ta będzie w tle. Siema, <laughs> co tam? Wciąż umierasz w tym samym miejscu, no to co? Mordercze spojrzenie, bez kitu. No, umieramy w tym samym miejscu, to trzeba robić z siebie debila wtedy, bez kitu. Czas przed rozpoczęciem gry. <laughs> Krzyk zwycięstwa? No, teoretycznie rzecz biorąc czego nie potrzebuję, ale w razie W dajmy jeszcze, bez kitu. Przydały się jakieś fajniejsze karty na to, bo mam wrażenie, że nie ma takich dobrych kart, które by dawały aż tak to na plus. No to jest niby spoko, bo daje plus 4, ale daje minus 2 do tego, no to to jest takie spoko, ale no nie do końca jak na moje, no nie? W sensie spoko. Znaczy ratuje to, ale no, nie aż tak mocno, nie? A cała reszta jak na moje jest gówniana, no bo jakie ja mam to wbić, jak po prostu no... No dobra, tutaj mi to wbije, tak? Fakt faktem, to mi to wbije, no ale tutaj na przykład mam minus 1, no to... Bez sensu, prawda? Tylko dostanę jeden ten punkt. I tak chyba muszę to dać i tak, więc no. Ale serio, ja nie czaję, czemu tak mało kart jest z tym na plusie tak naprawdę. Bo z tym jest wciul, z tym jest w miarę okej, bo jest to plus 5. Czemu nie ma plus 5 do tego na przykład, albo plus 5 do tego karty? No dobra, jest niby plus 4 w tym, no to okej. To jeszcze rozumiem, no nie? No ale do tego jest jak na moje mało kart. Ciężko jest zrobić full w tym, no nie? I też powie, że niby w komputerku mogę sobie dodać tam i tak dalej, wtedy będzie się to na fulla. W teorii tak, w praktyce jak na moje najlepiej by było to zrobić kartami i potem na przykład, potem w razie tego, gdyby czegoś brakowało, to na tym komputerku dodać, no nie? Po prostu. Kurde, potrzebuję plus... Wyjdę na 0, prawda? My goodness, najwyżej tego nie dodam, najwyżej tego. Nie zauważyłem, że jest aż tyle na minusie, no trudno. Dawaj to, bo potrzebuję tego na plusie z powrotem.
O, no i to widzicie, i tu jest plus 5 do tego, no to... Czemu nie może być karty plus 5 do tego i plus 5 na przykład do tego? Przecież to by było easy wtedy. Ktoś by powiedział, że zbyt łatwo, no ale nie wiem, czy aż tak łatwo by to było, no nie? Ktoś powie, że na końcu można to nabić. W teorii tak, na końcu też da się łatwo to nabić, ale no... Mówię tak, no mówię, trochę ciężko, trochę ciężko. Smutni są? No bo pipów nie ma, bez kitu w dupę. Trzeba jeszcze pipy wstawić, bez kitu. Pipy. O, nie wiem, jakie pipy wstawię, zaraz pomyślę. Jakie pipy wstawić? Nie mam pojęcia. <laughs> Jakieś na pewno. Tak, zróbmy tak. O, na dół potrzeba, okej, to tak. Znowu tak. Znowu dwa w dół. Jedno w dół. Okej, możemy zakończyć to w ten sposób. Potrzebuję, o, to biorę. O, potrzebuję to bardziej. Potrzebuję bardziej jeszcze to. No i co? Mogę iść więcej w montaż i będzie git? Chyba ta, bez kitu. Akceptuj, no i co? No i co, udało się? Nowy rekord! Uhuhu. El Artur? Tak, pomogę ci, bez kitu, dawaj. Ile mi płacisz? Dawaj, lecimy. Let's go. Pomóż przyjacielowi nakręcić film? No idę, idę. O, w sklepie mieli ciuchy. Dobra, 66 tysięcy mam, to se kupuj, kochanie. No co ty, kochanie, chcesz ode mnie? A nie mogę cię kliknąć, bo idę ten, montować filmik XD. O, teraz są zadowoleni, no i Sigma, no. Zaraz jeszcze pipa wstawię i będzie git, jak na moje, no, no, no. No i bez hejtu, no i Sigmy. Prawdziwe Sigmy, bez kitu. O ile montuję ten film, kurde. Dobra, wstawiam pipa, wstawiam pipa. Tak ja nie wiem jakiego. Może... O, spełniam swoje marzenia. Aha, no to postać poszła sama spać, no okej. Niech będzie. O, no i dobra, wielkie dzięki. Które mamy miejsce teraz w firmie? Jak w dupę tak spadliśmy? Jak ósme w dupę? No przecież mnie popieprzy, jak ja mam być w dupę na topce? Jak te szmaty w dupę szybciej w dupę rosną ode mnie. Nie no, popieprzy mnie, popieprzy mnie, zaraz przysięgam. Jak ja mam być cały czas dupę w topce, jak te szmacidła w dupę wstawiają więcej filmów ode mnie w dupę? Jak? Co ja mam w dupę zrobić? Aha. Staram się spełnić swoje marzenia i mnie zhejtowali. No jasne. Nie spełniajmy swoich marzeń w dupę, debile. Hashtag w dupę debile, hashtag w dupę pieprzcie się. Tyle mam do powiedzenia. <laughs> W dupę, no jak ja mam nakręcić ten? Nie wiem, ja mam w dupę wstawiać bilion filmów po prostu? W sensie, żeby oni też kręcili i mi to też nabija wyświetlenia? No chyba właśnie nie. To chyba ich podwyższa wtedy w firmie, a nie mnie. Tak mi się wydaje, że chyba muszę solo wypuszczać te filmy, albo po prostu z kimś w udziale.
Ale jak nagrywam z kimś, to według mnie chyba bardziej właśnie oni się wybijają ode mnie. No to ja chyba muszę solo filmiki napieprzać po prostu z gierek, tak mi się wydaje. Chyba. Próbuję solo coś nagrać, zobaczymy. A, to już nagrywaliśmy, to spadło wyświetleniowo, no okej. Ale chyba muszę solo nagrywać filmiki, na to wygląda. Bo solo szło nieźle wtedy. Może o to chodzi, że muszę solo nagrywać, bez kitu. No w ogóle ta się zbugowała i ma pytajnik nad głową. Znaczy pytajnik, wykrzyknik, sorry. To co, lecimy w dupę. Ale no ja chcę już być w tym top, ja chcę już być top 1, bo zaraz będzie nowy miesiąc i się resetuje, no i mnie popieprzy zaraz, serio. To jest jak na moje zbyt trudne, jak ja mam to osiągnąć? O, myślenie, no u mnie chyba ciężko z tym, bez kitu. No dobra, daj mi to. Bo potrzebuję tego też, bez kitu. Nie wiem, jak to działa, szczerze powiedziawszy. Nie wiem, jaka jest taktyka na to, żeby serio się wybić w tej gierce, nie mam pojęcia. Tak już szło dobrze, bo miałem trzecie miejsce, ale to wciąż za mało, prawda? Ajajajajaj. Może to MVP, czy to... Nie no, krzyk zwycięstwa może dajmy. Czy to MVP mi da na plusie 2? No to dobra, MVP niech będzie. Niech będzie to MVP bez kitu. Znajdujesz ukryty przedmiot, no to co? Trollowanie, bo pasuje idealnie. Bez kitu. Menu główne, no to co? <laughs> Krzyk zwycięstwa bez kitu, bo nic mi tu nie pasuje. I to emocjonalne, ale już mam to na plusie, to po co? Kurde, mogłem teraz poczekać. A, nieważne. A, jedną krytykę mi nie daj tutaj. Idealnie będzie pasować, żeby to było na plusie. Ekran wczytywania, no i co? No i oczywiście, że gówno mogę z tego zrobić bez kitu. Bo tu za dużo w minus mi by poszło, więc nie chcę tego. Kupujesz osiągnięcie, no to... Mordercze spojrzenie bez kitu. Dawaj to. Dawaj to mordercze spojrzenie. Wprowadzenie do gry. Gracz pro po prostu? Chyba ta. Gracz pro bez kitu, dawaj. Dawaj gracza pro bez kitu. Wygrywasz grę z trzema jednostkami w czasie poniżej jednej minuty. No to co ja mam wam powiedzieć? No poradę dajmy. Narzućmy poradę bez kitu. No tego mi brakuje tak czy siak, no to to jest trochę lipa. O, no i co? Pomachajmy i nara. <laughs> O, tyle zarabiam. No nie najgorzej w sumie, nie najgorzej. I co? Dźwignęło się coś? Jestem wyżej czy dalej? O, druga! Jestem na drugim miejscu, no to... Jak ja to zmontuję, ja nie będę na pierwszym miejscu, to się chyba zażygam. Mamy drugie w dupę miejsce. Mamy drugie miejsce. To już jest praktycznie w dupę meta tak zwana.
Nie mylić z czymś innym w dupę, narkomani pieprzeni. <laughs> Nie mylić z fetą, narkomani pieprzeni. Nie mylić z czymś innym. Meta, nie feta. No właśnie. Wy byście tylko o jednym myśleli, prawda? No właśnie. Ajajajajaj, wy byście tylko o jednym myśleli. Rel? Myślę, że rel. No jakie to mam połączyć? O, tak mogę połączyć. A, dobra tam. Zróbmy tak. Tego mi brakuje i wpieprzmy to i wpieprzmy, nie wiem, tytuł dla jaj. No i dobra, no i lecimy w dupę. No i rekordu to nie pobiło, ale no może akurat się uda coś tutaj wbić więcej. No mam już drugie miejsce, no to już jest dupę naprawdę scam jak na moje, jak nie osiągnę tego pierwszego miejsca. Będzie lekki scam jak na moje, lekki scam poczuję, jak nie będę zaraz na pierwszym miejscu. A dawaj, ty też nagraj. Czy to wtedy też mi ten pomoże, czy nie? Jakby nie wiem, jak to działa. Nagraj z tego, bez kitu sobie gierkę. No, nagraj, a czemu by nie? Randall na urlopie jest, kuźwa, co to ma być w dupę? On to już jest takim uselessem, że dajcie spokój. <laughs> Randall jest takim uselessem już, że naprawdę, to jego to się nie opłaca w dupę, serio. Niech on już na te wakacje wypieprza bez kitu. Niech se tam siedzi na Karaibach w dupę, rybki niech łowi czy coś. No i kiedy będę mieć to pierwsze miejsce? Chyba nigdy, bez kitu. Zostań numerem 1, no chyba... Ej, miesiąc się kończy! Nie, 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 nie. Harrison pieprzony. Ma w dupę dosłownie 1000 parę więcej ten? Pieprzony Harrison w dupę. Pieprzony Harrison mnie wyprzedził, dosłownie o niewiele. Połamę mu, zaraz coś połamę, przysięgam. Może jeszcze zdążę wrzucić jakiś filmik. Rozgrywka, rozgrywka, wrzucaj, błagam, wrzucaj, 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 wrzucaj. Kończy się miesiąc, dupę, lecimy. Musimy być top 1, gówno mnie to obchodzi. Gówno mnie to obchodzi, dawaj, błagam, top 1, top 1. Błagam, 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 top 1, tak mało brakuje w dupę. Musimy wyprzedzić tego parcha. Musimy wyprzedzić tego parcha, szybko, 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 szybko. Tego parcha ja chcę wyprzedzić, szybko. Szybko, nagrywaj to i zmontujemy to i będzie git. Muszę tego parcha wyprzedzić, gówno mnie to obchodzi. Gówno mnie to obchodzi, przysięgam. Dawaj to, bo +1 jest. No i myślę, że Sigma +1, no i nice, +1 byku. <laughs> Pamiętaj, to ktoś jeszcze? +1 byku? <laughs> No, stare czasy. No. Dobra, znajdujesz easter egga. Porada, oczywiście, że tak. Porada, teraz ja muszę być już top 1, bo to jest kolejny cel tej gry, prawda? Więc no. A dosłownie brakuje mi parunastu wyświetleń, znaczy parunastu, no chyba z 1000 wyświetleń, coś takiego, mniej więcej 1000. Więc to jest naprawdę mało.
W dupę muszę tego parka przegonić, tam chyba że 100 tysięcy to było, jak 100 tysięcy to może być ciężko, ale w sumie to jest kwestia nagrania jednego filmiku tak naprawdę i czekania, aż się wybije, no nie? Tylko żeby on wtedy nie nagrywał tych filmików, bo właśnie. To jest tak może być, że ten park stwierdzi, o to ja też nagram teraz filmik, kurwa, no i będzie gówno, no nie? O właśnie, czy tak chcę? Nie, nie do końca właśnie to tak ma wyglądać, jak na moje. O, zabawny komentarz, dawaj, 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 dawaj. O, ty jesteś w tle, super, cieszy mnie to. Cieszy mnie to bardzo. O, mordercze spojrzenie, dawaj. Dawaj, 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 musimy lecieć w dupę, albo rekord najlepiej pobić, żeby to się wybiło, no, no, no. Dawaj, pomachajmy, bez kitu. No i co? No i jajeczko pewnie w dupę, szmata mnie... No ta szmata ma ile tych wyświetleń? No przecież... Wyprzedziła mnie jeszcze ona! Nie, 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 nie. I po co ja ci kazałem nagrywać ten film, jak ty w dupę zyskałeś większe wyświetlenia ode mnie? I ten pieprzony Harrison jest dalej pierwszy. No nie, no zażygam się w dupę. Viviana, teraz się zwalniam, szmato. Viviana, zwalniam cię, przysięgam w dupę, jesteś konkurencją dla mnie. Lecisz zaraz do zwolnienia. Jak ja nie będę mieć przez siebie pierwszego miejsca, lecisz do zwolnienia, Viviana, koniec. Koniec współpracy z Vivianą w dupę będzie wtedy oficjalny. Przecież ona mi podkłada kłodę pod nogi tak zwaną. No to jak tak można w dupę, jak tak można? Ty pracujesz dla mnie, czy nie dla mnie? No właśnie, a to jest <laughs> pytanie na dzisiaj. No i dobra, lecimy. Błagam, błagam, już się miesiąc kończy, błagam, błagam, błagam. Błagam, wstaw to, błagam, błagam, błagam. Pieprzę mnie te wydarzenia, błagam. Pieprzy mnie to wszystko, dawaj. Jest 28 maj, wstawiaj to. Wstawiaj to, błagam. Milion wyświetleń w dupę wbijaj. To też się chyba jeszcze wlicza, no nie? Mam nadzieję. Dawaj w dupę, milion viewsów. Pierdolnij teraz, pierdolnięcie w dupę. Epoka lodowcowa, mocne uderzenie, dawaj, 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 dawaj. A tamtemu parchowi niech internet wypierdoli, żeby już <laughs> nie wstawiał nic na ten moment. No błagam, no ja nie mogę skończyć na trzecim miejscu. Muszę mieć pierwsze, bo taki jest cel gry. Come on. Dajcie mi już to pierwsze miejsce, bo się zażygam zaraz, przysięgam. No i które mam miejsce? Które? Które w dupę, które? Pierwsze! Pierwsze! No, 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 no! Harrison, wypieprzaj, pierwsze mam! No i czemu to nie działa? Mam pierwsze miejsce, o co chodzi? Nie, jak ta gra mnie oskamuje i ja mając pierwsze miejsce nie osiągnę tego, To zaraz skaczę w dupę z 10. piętra. Nie, nie wstawiam twojego filmiku, bo mnie przegonisz. Nie, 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 nie. Nie ma opcji, nie wstawiam. Nie wstawiam twojego filmu, bo mnie przegonisz pod koniec. Nie, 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 nie. O, to niesamowicie męczące, bez kitu. To polubicie mi, prawda? No, oczywiście, że tak. Prosto, że tak, prosto, że tak. Spełnianie marzeń nie, niesamowicie męczące tak, bez kitu. Już mnie chyba nikt nie przegoni, błagam. No mam pierwsze miejsce. Harrison, wypieprzaj, szmato. Harrison, błagam cię, nie możesz mnie wyprzedzić. No kończ już dupę dzień, czy coś. No błagam, kończ ten dzień. No nic nie robię, bo ja muszę skończyć dzień. Zakupy zrobione? Super, kochanie. Super, że zakupy zrobione. Dobra, kupię sobie nowego komputera. Jak mi ktoś wyprzedzi, to chyba się kurwa załamie. Błagam, nie możecie mnie wyprzedzać już. Nie, nie macie takiego prawa jak na moje. Nie macie prawa mnie już wyprzedzać. Nie, nie, nie ma, nie ma, nie zezwalam na takie coś. Nie zezwalam, bez kitu. Ja mam tyle pieniędzy, że mogę sobie już pozwolić na jeszcze lepszego kompa, bez kitu. Ulepszę ten sprzęt tak, że no. Będzie w dupę pro sprzęt. Ej, mam wszystko już? No i idealnie. <coughs> No błagam. Błagam, błagam, błagam. No mam pierwsze, kończ już ten dupę dzień. I daj mi już to zrobić. Ten zostań numerem 1, bez kitu. Błagam. Jak ten park nagrał odcinek i mnie wyprzedzi wyświetleniowo, to no. A, koniec umowy, no podpiszę z tobą tą umowę. Masz. Odnów. Ta, akceptuj, bez kitu. No i co? No i co? Mam 31 maja i co? A ole komputer. Ole kuźwa monitor. Bez kitu. No dajcie mi już tak 1 kwietnia w dupę. Znaczy Boże, kwietnia, co ja pieprzę. Czerwca, dajcie mi ten 1 czerwca, bo ja chcę ten. Chyba że nie jestem już top 1, no to chyba się zesram. No przecież ten szmaciarz jest blisko, on mnie zaraz przegoni. No zaraz się zarzykam, jak on mnie przegoni. Jak on mnie przegoni, to żyk będzie. A jeszcze karty mi jakieś daj lepsze, bez kitu. To chcę tam kartę. O, idealna karta, bez kitu. O, brak funduszy, no bez kitu. No, brak funduszy, no ta. Błagam, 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 błagam. Chcę być w tym top 1. Muszę być w tym top 1.
Muszę być w top 1, muszę być w top 1, nie obchodzi mnie nic. Nic mnie to nie obchodzi, muszę być w top 1. Muszę być w top 1, w top 1 muszę być. Rozumiecie to? Muszę być w top 1. 2K kamerka. <gasps> Filtr jakiś Pop Pro, no i Sigma. Nagrywamy jeszcze ten odcinek, ale jak ona, ale i tak tego nie wstawia ten. Nie przegonisz mnie, kochanie, prawda? Nie ma opcji. O, nagramy odcinek, ale to już będzie na przyszłość, bez kitu. Wychodź do ludzi zaraz, dupa, nie teraz. Pierwszy że... Co, kurwa? Excuse me? Co tu się stało? No i gdzie to zostać numerem 1? Jest 1 czerwca. Nie, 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 nie. Albo mnie przegonił jakiś cudem ten chujek, albo gierka się zbugowała. Jak ta gierka się zbugowała, to zaraz klikam w dupę na Steamie, odinstaluj w dupę. Przysięgam. Przysięgam, jak ta gra nie działa, klikam odinstaluj w tym momencie chyba, kurwa. Przy was to zrobię. Przecież no byłem na pierwszym miejscu. Gdzie jest mój jakiś achievement w dupę, nie wiem, cokolwiek. Jakieś kongratulacje. Takie gratulacje, jesteś numerem 1 w sieci. Dostaniesz od nas coś, kurwa. Tymczasem gra... Nie, nie działa? <laughs> Tymczasem gra... No chyba jednak nie będziesz numerem 1 w sieci. Jak serio zaraz wejdę i się okaże, że ja tego nie dostałam, to chyba się kurwa popłaczę. Wiecie, słyszeliście kiedyś krzyk pterodaktyla? To ja się zaraz dupę tak uruchomię. Nie no, nie zrobię tego, bo matka by mnie chyba z domu wyrzuciła, ale no. <laughs> Ale no! Mam taką ochotę. Naprawdę, jak ja nie mam tego top 1, to w dupę co się wydarzyło w tej grze jakby? Wytłumaczy mi ktoś? On mnie przegonił, czy gra stwierdziła, że nie dostanę tego osiągnięcia, czy co innego tu się odjebało? Błagam, ja chcę już to top 1, no co się tu mogło innego wydarzyć, bo nie rozumiem w dupę. No, mam nadzieję, że mam już to top, że zaliczyło mi to top 1. Byłam pierwsza w tej sieci. Nie ma innej opcji, innego wyjścia i tak dalej. To powinno mi zaliczyć. Jak nie zaliczyło, to ja naprawdę nie wiem, co ja mam w dupę zrobić. Jak nie zaliczyło, to ja nie wiem. Czemu? Bo widzę, że dalej to wisi gówno, zostań numerem 1. Jak ja ten filmik wrzucę teraz, to wrzucam i nie zadziałało zostań numerem 1, to albo coś jest zbugowane, albo tam gra jest zmanipulowana, w sensie albo tą grę zmanipulował Tusk, albo ja mam jakiegoś kurwa pecha. Ale bardziej obstawiałabym, że tą grą zmanipulował Tusk wtedy, bez kitu. Bardziej bym obstawiała ten fakt, jeśli to nie zadziała.
Dawaj to, kurwa. Nie wiem, nie mogę tego. Aha, ja nie mam już na ten. To czego potrzebuję najwięcej? Tego. No to dawaj to. Dawaj ten ultra, ultra montaż w dupę. O, no i to ja rozumiem. O, mogę jeszcze iść w montaż, no i Sigma. Prawie full montaż poszło, no i nice. Akceptuj. No i co? Rekord. Uuu, nice. Jesteś członkiem naszej sieci od dłuższego czasu i co? Jak nie mam numeru 1? No co to kurwa jest? Co? Co? Jak mi to nie zaliczyło? Nie, nie, ja mam dość. Ja mam kurwa dość. Ta gra jest zmanipulowana, kurwa. Ta gra jest zmanipulowana, kurwa mać. Czemu nie mam numeru 1? Bo co, kurwa? Co tu się odjebało? Ja mam numer... Jestem na piątym tym i czemu nie zaliczyło, kurwa? Byłam to pierwsza w dupę. Byłam pierwsza, szmato w dupę, pierdolona, gdzie jest moja nagroda? Rozkurwię tą grę, przysięgam. Rozkurwię tą grę zaraz, kurwa. Rozkurwiam tą grę. Dobra, widzowie, ja to kończę. Ja kończę, ja mam dość, więc to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach na moim kanale. Trzymajcie się, na razie, cześć.